Witam na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Kochani, zrobimy sobie dzisiaj czytanie na trzy opcje. Tytuł czytania: czy on Cię zdradza? Kartami cygańskimi sprawdzimy tutaj Twoją osobę. Będziesz miała możliwość wyboru albo kwarc różowy, albo granat, a może wybierzesz ametyst, grupa trzecia. Zobaczmy zatem, co dla grupy pierwszej. Czy on Cię zdradza? Pytamy. Pytamy o Twojego partnera. Czy on Cię zdradza? Karty pokażcie. Grupa pierwsza dla kwarcu różowego. Czy on Cię zdradza? Zobaczymy, jakie się tutaj pokażą karty. No tutaj poddajesz, powiedziałabym, pod osąd swojego partnera. Ale wyciągnijmy jeszcze jedną kartę i zobaczmy. Najwyraźniej może coś tutaj podejrzewasz, coś chcesz wyjaśnić, czy twój... No i dobrze czujesz, uważaj, przy tobie jest niebezpieczeństwo, nie wszystko złoto, co się świeci. Grupa druga, granat. Zobaczmy tutaj, czy on Cię zdradza. Czy on Cię zdradza? Chcesz się dowiedzieć, czy Twój partner Cię zdradza. Czy on Cię zdradza? Czy on Cię zdradza? Czy on Cię zdradza? Zobaczymy, jakie się tutaj dla granatu pokażą karty. Czy on Cię zdradza? Mm. Jest karta wdowca. Powiedziałabym, że jeżeli chodzi tutaj o Twoje partnerstwo, to jest to ktoś po przejściach, ktoś, kto w tej chwili nie ma żadnych zobowiązań. Być może z tym kimś będziesz tworzyć nowy dom.
Co dla ametystu, jeżeli wybrałaś tą grupę? Czy on Cię zdradza? Czy on Cię zdradza? Czy on Cię zdradza? Czy on Cię zdradza? Czy on, Twój partner, Cię zdradza? Karty pokażcie. Czy on Cię zdradza? No niestety, masz przy sobie fałszywą osobę. Być może jest to rywalka jakaś. Ktoś, kto zabiera Twoją energię. Niestety, masz wokół siebie osobę, która Cię zdradza. To tyle, kochani. Jeżeli podobało Wam się to szybkie, krótkie czytanie, pozostaw komentarz, daj łapkę w górę i zasubskrybuj. Dziękuję, pozdrawiam.